Gramy na y, serwerze Hypixel, na trybie Murder Mystery. Y, ogólnie gra polega na tym, że mamy tutaj jednego mordercę, jednego detektywa i jeszcze chyba tam 14 y, niewinnych o, osób, niewinne osoby. I polega to na tym, że mordercę musi wszystkie zabić, y, a my możemy się przed nim obronić tylko w ten sposób, niewinni mogą się obronić przy, przed nim tylko w ten sposób, że, do, że muszą zbierać 10 złota. Które potem przeznaczą na łuk. Ten łuk yy, detektyw ma od samego początku i w przeciwieństwie do niewinnych, w nie, u niewinnych łuk działa w ten sposób, że jeżeli się strzeli raz, to wtedy ten pocisk jest stracony na zawsze. Yy, natomiast detektyw co kilka, tam nie wiem, kilkanaście sekund ten pocisk zostanie odwrócony po wystrzeniu. I, I no oczywiście pocie zabija od jednego strzału, także i zarówno tak samo jak miecz Młodecy, także to chciałem tyle powiedzieć. No i Młodeca może jeszcze rzucać mieczem, ale to zobaczycie różne filmy. E, widzę jakiegoś gluta z, w garniturze, ja, ja, się, ja się chowam, jestem bałwanem O. na o, właśnie, nie wiem, nie pamiętam Kuba nie wiem bo to mówię. No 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 mnie podszedł, nie zaczął kucać. To był detektyw, to była lata chyba loka. To był detektyw, a ja wyjęłam wieczek i ją zabiłam. No to tak, to jest tak zwane bycie dupą. Więk co zabijam. Ale nie mów, no bo przecież to jest zepsuć je wszystkiego. No weź no kummyś, nie bawi się. No dobrze. No, no mów jak chcesz, no jak bardzo musisz. Nie, ja nie, mogę chodzić tylko po śniegu Znaczy, jak wolisz O, o, tu jest ciało, tu jest ciało Dobra, ja to idę, ja stąd idę, ja stąd idę spierdzielaj, spierdzielaj Co ja ci powiem Six Shelter, co? Jakie, co? Dlaczego pisze, że ma, że jest lawina? Nie idź tam Dlaczego piszesz, że jest lawina? do niebieskiego! cześć! No, no, później usłyszałam, że masz strzelić, nie strzeliłam, a był na, na wyciągnięcie. Do niebieskiego. No, on ma ten głowę, on ma tę głowę, jego głowa zmienia kolor. Proszę, tak. Taki jest ten kolor. Tylko słyszę jak ludzie umierają, nie? Brakuje mi jedno, jedno złoto i brakuje, halo. Uważaj, on o, tam się kręci. Niebieski. Nie ten, ten, ten Ale wiem, no nie żyje no chwilę Ten, to no, mam, mam łuk Ja mam łuk Okej, okay. powiem ci gdzie morderca Bo zostało trzech żywych. E, nie, może nie Też nie wiem e, poczekam sobie Na niego Jak będzie chciał mnie zabić, to sobie mnie zabije A, JEST nie trapiłem! Zawiodłem się Tak. Właśnie Ania gdzie jesteś, Halo? Jest ze mną na siódemce Aż znaczy, tak Ania? Maki. Ania żyjesz? Czy Awczy? co Ty muszę z nią zrobić ciekawego? Ma... też nie mam dieta. Gadżety. Możecie na przykład uciekać, bo zaraz ci walnę, <laughs> O Oto jest ta mała której y, dziabnęłam ostatnio wszystkich, no. W sensie nie wszystkich, ale dziabnęłam... No, nie, ja nie no wie wszystkich. No, niewiele braku. Mordercy, chcę być mordercą! Chcę być mordercą! Chcę być mordercą! Cieszę się, że masz jakieś cele w życiu! Anime. Chcę być mordercą! Chcę być mordercą! Zaczekaj, chwilę, zaraz ja wejdę i będziesz miał morderczy Czy to ludzi powiedział? <śmiech> <śmiech> w ogóle nie będę! Ludzie, jestem. Jestem detektywem. On mnie złą zepsuło! Kuba, ty się nie śmiej. Jak wczoraj grałyśmy, to z pięć razy byłam mordercą. O. Mam problem. Zepsuło mnie. Zepsuło cię? Zepsuło, zepsuło mnie. blokem. Chodzę, y, nie, do, y, nie ruszając tymi, y, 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 przyciskami. O, ho, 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 przyjemnie, przyjemnie. Nie wiem co, co, co zrobić. Co zrobić. Łoś oh, help me. Uh, jak to wygląda? Boże, Jakbyś to... chodziła tyłem, chyba ci widziałem przez chwilę. Tak Fajnie, jestem beznadziejnym detektywem aktualnie. <śmiech> <śmiech> o to no, mnie no, Internet, czemu mi to robisz? Czyżby ani zginęła?

Eee, du, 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 e, ja ci... chciałbym zobaczyć kombinację takie... takiego y, ten y, Piratów z i Michałego y, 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 potera. To by wyglądało ciekawie. I jeszcze takie wiesz, po drodze takie. Nie rób tego, Hary! Mam. Mam. <ślikuję> I have the high ground. Czemu gracie by mnie? Ja? Ja nie gram. A to czy. To chwilę my mieliśmy przestać? Co? Na lawny świecą! To... O! Zio! Ja, Antem! Jest! Ej, ty! Ani, mam mi się. Się wy... Co. Co powie Anio? Ania? Powie. A ja nie powie. Takie tak nie ja że nas. co? byś <laughs> może <laughs> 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 no. Czekaj, ja Czekaj, a co ja mam? Ja mam hats Animated? Mam jakieś?

Ej w sumie To jest bardzo życiowe tak da słuchajcie, tu musimy zbierać złoto, żeby się obronić, żeby przeżyć. To jest takie, no... zbierasz pieniądze, aby no, przeżyć. No przecież... oglądam coś 2012. W sensie... o kto mi było hej? No ja, to nie ja. Okej. Okay. Okay. Eee, okej. Okay. Dobrze, w tym momencie pozwolę sobie na chwilę przedwać. Tutaj tutaj i właśnie jest zombie. Ten zombie po opuszczeniu będzie biegł za osobą, która jest mordercą. W tym wypadku za mną. Tak więc... Tak, chciałem to wyjaśnić, bo, mogę, bo niektórzy mogą po prostu nie widzieć. Ciao, O, złoto! Hmm. Nie jesteś mordercą? Nie, nie jestem mordercą. Bo za sobą zombie jak połko lezę. Eee... Co? Niemożliwe, ej. Tak. Dziwne to było, to nie, nie, może, nie, może gdzieś w pobliżu było, ale nie, to nie. Co to było, To Aaa, ktoś zginął. O, no, What the hell?! No skąd?! co? co? Jaki cudy? skąd on to wiedział?! Hi Hildra. hi Hildra, by the way, ale w ogóle. Ale chciałem, chciałem do Ani podejść i takie hi Helga hi ją zabić, ale nie zdążyłem, bo jak? Skąd? Zabiłem jedną osobę. I to na... jak nikogo nie było. Widziałam, z... że za mną łazisz, odkąd skoczyłem z okna. Nie, nie, nie widziałem cię, prawda? mówiąc, ani razu w ogóle. Ja jestem. Ja, ja, ja gdybym mógł ten zabijał wszystkich, w ten sposób bym w końcu znalazł modelce. To by było cudowne. Ale nie da się tak. Cześć! To chyba Ania. Ania, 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 Ania. Ania, Ania. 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 Rapid Transmode. Nie widziałem jeszcze nie zaczęłam się bawić. Loading. No oh, halo. Beam me up. Eaton left. I ten! Co? Nie był O! To jest informacja, która może przydać się do przeżycia tego weekendu. Nie! Zostaw mnie Lunin Nie zostaw! Nie, Czy Lumi dotyka Was w nieodpowiednim miejscu? Co robiłam? Nie wiem, masz pan. Ani zawsze Nie zawsze umieram, ale kiedy muszę umrzeć? To umienam z czasem. W jakim sensie? Chciałam sprzedać jedzenie, chyba że już nie żyjesz. Nie, błagam, nie Zginął! Ludzie giną, ludzie giną Jaj! nie na Ludzi? Gdzie jesteś? Znaczy.. Znając moją celność pewnie byś nie musiała się specjalnie wiem, obawiać mnie, ale... Dobra. filing squad incoming. W ja sensie mamy mamy łuki, także idziemy po ciebie w dni. O! I tak zabiłam 600 osób, okej? To jest mną rekord. Wow. Musimy 3 gry nagrałem. Przecież widziałem Ricardo. O nie! Widziałem Ricardo. Uszła, bardzo? Oj, ocal nas! Użyj jednego procenta swej mocy. 10 sekund, ślepoty! Kocham to. Uu, gdzie jestem? Ok. Co hmm, To może powodować problemy w przyszłości? Tak, O, ciało, złoto, Morderca! Ale nie! Ale nie, to było takie serio, zobaczyłem ciało, potem wziąłem to złoto, patrzy nagle gościu za mną lata i bacha na mnie mieczem, po prostu nie może mnie trafić. Malu, delegacki sword. zobaczyłem dwa ciała, widzę młodece, który zawraca i idzie w przeciwną stronę ode mnie, to ja się schowałem za, za logiem, a on się odwrócił, nie? Ricardo! <ścoughs> Lecisz za Ricardo. Jest! Ricardo, ocal nas! Czemu ty się Ricardo? Nieważne. Nie może a to sobie O, nie, nie, nie tak żyje. No to, okay, to ja tak tak. zakładam party. Ja zakładam party? Tak. Okej. Okay. Dajmy radę na pięć. Moi no. drodzy, jestem szeryfem w tym mieście, więc proszę tu podejść i dać się zabić. On Jak nic. Wiesz, detektyw raczej by nie prosił, żeby go za, żeby przyjść, żeby ci zabił, nie? No, Dlaczego no, nie? Musimy uważać. Musimy Taki jest sens bycia detektywem, łodek. <grym> właśnie mnie. Ej, przed sekundą mnie minął, rozumiesz ty to. Gdzie jesteście? Ja uciekam po tym nogach. Właśnie. <grym> Gościu podobnie biegnie, wyciągnąłem łuk, e, zawrócił. <grym> Mateusze budu Bududel Ja pierdziół Chuj jest Mudel! Próbuj się <laughs> Czemu jestem taki naiwny? Trzeba było go się zastrzelić. Nie mam pojęcia jak się nazywa. Taka, taka laska w takim chyba jasnym sweterku chyba. No? Czyli jestem z z różowymi na. No, w tym, biało, w tym biało, momencie nie czuję zespoły. się, ja bym oszukiwał, że mi to mówisz, bo jakby i tak nie umiem strzelać, więc pewnie przegrał. O, widzę ją, widzę ją, widzę ją, widzę ją. U! Widziałeś to? Noże we mnie rzuciła. Prawie mnie trafiła. nie ukrywa, że jest Zdecydowanie nie. Co to pisała Luni? Wow! Hmm. <głos> <głos> jestem beznadziejny w tą grę Jestem absolutnie beznadziejny w tą grę Gdzie jesteście? Głupi będzie raźniej Czy mi się wydaje, czy Kuba jest młodą? Nie jestem młody, co? Come on! Cześć! Nie wiem. Ten zobnie mnie przeraził. Jak za bardzo wchodził. Nie złapała. HA! ha! Bolecie to mordercą. Kubo jest mordercą. ci więcej nie uspędziesz. Mówiłam, mówiłam, że jest mordercą. To nie, komuś nie może być mordercą. to nie, nie. jest mordercą. Był mordercą, detektywem i mordercą. Trzy razy byłem mordercą podczas tej rozgrywki. Dwa razy detektywem. Mam niewyobrażalne szczęście. Uciekaj mi! Chyba za późno! No nic też nie <grystanie> lubię. Od tyłu! Boże. Come here! U ci więcej nie u tam A, to się klika raz, dobra. Okej, okay, to skoro kurde się z możemy mu pomóc. Ooooo! Właściwie, nie wiem właściwie to on Niech taki... Nie chcący na bół. Mm -hmm. Tak? Sani tronowe? Tak. Tam przy tym jest tu, tu Jest jeden teraz. Jeden i jedny i zeszli zresztą. Tak, wschodzę. Tam jest jeden. Uuu, nie trafiłeś. Wyszedł przez okno. Dziękuję. Nie ma za to. Typie, typie to die Hello there Oh na górę tam O hello How are you What, what? Yeah, you died? Jakim cudem? Kto mnie zabił? Zobacz sobie Tamten płaszczyk, który był tam No wiem ci, że tam jest i uważaj. Ale nie! What? I przecież widziałem go. Ja uciekłem. Przecież... co? No co? Loni, czy jesteś y, złym gościem? Nie to znaczy, że tak. To nie może być O, ktoś tu nie żyje, what the hell, w ogóle? Hmm. Ciało. Przed chwilą tu byłem, ciała nie było. Przychodzę, ciało jest. Ktoś już chce zabijać, dobra, taktyka gołębia Taktyka gołębia zawsze działa O widzę! Luni! Luni! Ktoś bum! Zastrzelili mnie Z góry! Get bum, bitch! Ja byłem detektywem, ty byłeś młodecą. Idealny scenariusz. ja tak dziwnie obrażani. Nikt mnie nie obraża. Mamy to zrobić? Ktoś tu zginął, what the hell? Idę, idę, idę zobaczyć... Yy, yy. Ciało zniknęło, wow. Coś się zdarzyło. Ostatnie złoto, gdzie to jest? O szlak, to jest lino. Tu jest ciało! Jej! Ktoś się schował za tym, za drzewem. Luni, cześć, Luni. Wiesz co, Luni, możliwe, że ty nie widziałeś żadnego ciała, bo jesteś modelcą. W sensie wiem, że ta logika nie ma absolutnie żadnego sensu, ale no, tak to ja powinnam widzieć najwięcej ciał. No właśnie, wiem. Zdaję sobie sprawę z bezsensowności z moich słów w momencie, gdy je wypowiadałem. Co zamierzamy zrobić? Cześć, animu. Cześć, animu, chodź, idziemy na piramidę i bronimy się tutaj. Chodź, animu, animu, chodź na piramidę. Chodź na piramidę. No, chodź na piramidę, bronimy się tutaj. Mamy dwa strzały. Nie, on, on mnie mógł zabić i nie zabił, więc raczej on jest dobry, Spokojnie. Znaczy, możesz go zabić, ale raczej zginiesz też Zbieram jeszcze jedną no wiem. Ktoś podniósł jak ktoś podniósł tą. Ktoś podniósł. bóg. Dobra, ja mam jedną, tu jakoś sobie radę. To Zbieram, zbieram, jakby co. O, Ktoś go zabił.